To jest Studio Parlament, Wojciech Dąbrowski, witam po przerwie, witam również mojego kolejnego gościa, Marek Jakubiak, poseł Wolni Republikanie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór.
Jak nastrój przedświąteczny?
Jak co roku.
Czyli jest pan zadowolony?
<laughs> Uwielbiam te święta. To są jedne z świąt, które mają taki klimat rodzinny. Brakuje mi tylko śniegu, bo to pamiętam. No i szczerze powiem, że no jest jakaś tam, jest tam jakaś różnica pomiędzy świętami sprzed 30 lat a dzisiaj. Jest jednak, co by nie powiedzieć. Internet powoduje, że ludzie są oddaleni od siebie, a nie oddalają się od siebie, a nie zbliżają. Pamiętam jak dziś, jak do dziadka na Wernyhory tutaj na Wilanowie warszawskim zjeżdżała się cała rodzina. I 3 dni świąt wszyscy spali. To na podłodze, gdzie kto tam padł i to były święta.
No dzisiaj tak już chyba nie ma, każdy albo...
No właśnie dziś już są samochody, jest łączność, każdy ma tam, rozeszła się rodzina i nie ma już tego spoiwa takiego w postaci zjeżdżamy się w jedno miejsce.
No ale jak się zjeżdżamy, to jest rozmowa o polityce? Jak to bywa w pana przypadku?
Chyba że się ma ciocię Ewę. <laughs>
Ciocia Ewa nie pozwala mówić o polityce.
Nie, ciocia Ewa po prostu jest, każdy ma swoją ciocię Ewę i ona ma swój pogląd na świat trochę inny niż wszyscy i wtedy zaczynają się emocje. Natomiast to zawsze jest jakieś pierwsze pół godziny, to już się tak wypala trochę i potem już, tak, <laughs> potem już dzielimy się opłatkiem, <laughs> jest okej.
A potem już nikt ze sobą nie rozmawia. <laughs> I po świętach.
<laughs> Tak więc, nie no, jest tak, że ja jestem jakiś taki transparentny we własnych poglądach, w związku z tym każdy, kto ze mną rozmawia, zna moje poglądy.
Mhm. I to przeszkadza, czy nie przeszkadza?
Czasami przeszkadza ludziom, czasami nie. Ja myślę sobie, że politycy właśnie powinni prowadzić taką politykę, żeby nie obrażać ludzi po prostu, że ja nie mam takich reakcji, powiedziałbym, nienawiści na przykład. Nie ma czegoś takiego u mnie, czy ze mną w roli głównej. I nawet jak ja jeżdżę tramwajami, bo jeżdżę i autobusami, to nie ma dzisiaj w Warszawie takich już, jak było parę lat temu, że prawie w ósmej kadencji to prawie do oczu ludzie się rzucali. Dzisiaj tego nie ma.
Czyli jest spokojniej.
Jest spokojniej, tak.
Nam się wydaje, że patrząc na X-a, że tam jest po prostu idzie na noże, a pan mówi, że pan tego tak nie czuje.
X w swojej konstrukcji zapewnia ludziom anonimowość, więc ludzie, którzy są zazwyczaj cisi, te babcie 67-letnie na przykład, one nagle wchodzą w skórę diabła i ponieważ mogą kogoś naobrażać, no niestety muszę powiedzieć, że jest ich większość, ja to po Facebooku widzę i u siebie mają komentarze wyłączone.
Oj, to pan teraz po paniach 67-letnich pocisnął.
I tak podejrzewam, że albo to są zalecone postaci wirtualne, Albo to są panie, które się po prostu zwyczajnie wyżywają, bo całe życie tego nie mogły robić.
A dlaczego nie mogły robić? No przecież prawo do krytyki nikt im nie odbierał wcześniej.
A czasami to tak nie wypada, bo powiem, że ja tą brutalnością jestem ciągle zdziwiony u kobiet na przykład, dlatego o nich mówię.
Dlaczego nagle teraz eksploduje?
Że jak ja wchodzę na profil takiej pani Grażyny czy pani jakiejś tam, to ona tam ma róże, tam ma na tym swoim Facebooku zwierzęta, wnuki, no po prostu cudowna babcia. A jakby zestawiam to z tym, co ona napisała, to po prostu no nijak mi nie pasuje. No.
Czyli pana głównie atakują już takie dojrzałe, mocno dojrzałe kobiety.
Są też, ja bym, no nie chcę tutaj stygmatyzować tutaj akurat tej części naszego społeczeństwa, natomiast tam mnie najbardziej dziwi. Są też i mężczyźni tacy, nie bardzo wiem, jak to określić, ale oni chcą po prostu nadrobić to, czego w życiu nie mieli, a więc teraz mogą być ważni. Więc ta ich waga pojawia się narzędziem obrażania na przykład, nie? Obrażania innych. No i myślę sobie, że to są hejterzy, często porozumiewający się kłamstwem, fejkiem i tak dalej.
No tak. Premier, jak była kampania wyborcza, jeszcze nie był premierem, premier Donald Tusk, to mówił, że on pojedna Polaków. Pan po 2 latach tej kadencji widzi taki element, że jest to pojednanie?
A dobrze pan go tutaj, że tak powiem, wsadził w to towarzystwo. <laughs>
Nie, to wie pan, mówię, bo to jest kwestia nastrojów społecznych. Oczywiście zwykle rząd się obarcza odpowiedzialnością za to, że albo uspokaja nastroje, albo wręcz przeciwnie.
Tak.
Więc pytam o to, nie z żadną intencją oczywiście.
Jasna sprawa, żartowałem przecież. <laughs> Musimy atmosferę wybudować przyjemną przed świętami, bo się Wigilia Wigilii dzisiaj, prawda? Więc tak, Donald Tusk po prostu zbyt emocjonalnie używa internetu. Myślę sobie, że on czasami powinien sobie odpuszczać. Nie chcę mu radzić, bo to jest akurat człowiek, który jest po drugiej stronie mojego ideału Rzeczypospolitej. Natomiast jeżeli on nawet bierze coś z soku z buraka, wiadomo, że to hejterski profil, to powinien czasem pomyśleć. No, tak naprawdę pomyśleć.
Ale co on bierze z soku z buraka?
No, tą cenę paliwa. Pacnął takiego bąka politycznego, puścił i wychodzi na zwycięzcę, a potem się okazuje, że to fejk.
Ale to jest fake? To przecież podobno jest taka stacja przy granicy z Niemcami, jak to wszyscy <laughs> mówią, i tam jest tanie paliwo.
Ale przecież... I założę się, że szef...
A dzisiaj pokazał zdjęcie z gazetą, ktoś mu przysłał zdjęcie z gazetą, jest data tej gazety i to jest data na ten weekend świąteczny i jest paliwo po 5,14 na Lubelszczyźnie.
Tak. Ja mogę się założyć, że jak będzie zwolennik Platformy Obywatelskiej, to on dla ratowania Donalda Tuska jest w stanie w swoim komputerku napisać nawet 4 złote i sfotografować to i zmienić z powrotem.
Czyli pan nie wierzy w te zdjęcia wszystkie?
Nie wierzę, dlatego że dziś napisałem dokładnie w internecie, proszę sobie wpisać cenę paliw BP, bo to chodzi o British Petrol, No zrobiłby na przykład, jak to jest premier Rzeczypospolitej, no zrobiłby to zdjęcie na polskiej stacji, a nie na brytyjskiej.
No na polskiej jest drożej.
To są takie właśnie, więc to są takie właśnie u niego niepotrzebne zupełnie zjawiska. Tak samo jak i kolendę. No musi niemiecką zagrać? To mu się wyciągnie za chwilę. Ja mówię o...
Ale przecież on nie grał niemieckich kolęd. <laughs>
Plem, plem. No dobrze, w każdym razie Donald Tusk moim zdaniem położył fejka. Dlatego, że ja zapytałem, znaczy napisałem w internecie pytanie o ceny paliw na BP i tam jest strona, gdzie są codzienne ceny BP i tam jest 5,80. Nie da się tego przeskoczyć, bo to jest stacja, nie prywatne stacje, tylko to jest sieć BP. Nie ma innych cen, jak tylko nadane z góry. Więc myślę sobie, że tu mocno przestrzelił i co, że zrealizował swój postulat, że paliwo będzie, bo na zdjęciu jest?
No tak to obiecywał.
Bo na zdjęciu jest?
Tak obiecywał, że będzie po 5,19. Co prawda, jak ja sobie przypominam, to powiedział, że dzień po tym, jak zostanę premierem, paliwo będzie 5,19.
No to okej, już zaliczył, no. Tak.
No minęło trochę dłużej czasu, trochę więcej, ale no nobody is perfect.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Ale jednak no, mówi, że dowiózł. No i jeszcze grosika może być winny, bo jest tańsze.
No respekt. No to jest tak jak z tym stadionem pieniędzy następnego dnia miały być, no.
No dobrze, ale pana zdaniem jest drożyzna w Polsce, czy to jest trochę PiS rozdmuchuje ten temat, bo chce pokazać, że ten rząd sobie po prostu nie radzi?
Jest drożyzna, przecież no ponieważ ja oglądam pański program, bo to jest jeden z najlepszych programów, więc ja
A dziękuję bardzo. To wcale nie było <laughs> umówione wcześniej.
<laughs> oglądałem niczego.
I nic pan za to nie oczekuje.
Więc ja powiem tak, że słuchałem tu przed chwilą pana z Platformy Obywatelskiej, który mówił o tych drożyznach, które kiedyś były i porównywał do dzisiejszych czasów. Proszę państwa, dzisiaj mamy stagnację wojenną, a nie wojnę. Wtedy wybuchła wojna, wtedy mieliśmy COVID, wtedy mieliśmy inflację ogólnoeuropejską, spekulacyjną, typu spekulacyjnego. Tego nikt nie był w stanie opanować, bo to była ogólnoeuropejska, proszę państwa, inflacja. Tak samo było tam, jak i tu. Tam wcześniej zaczęli z tym walczyć, bo są bogatszymi państwami. U nas później to weszło. Porównywanie tamtych czasów do dzisiejszych czasów jest niegodziwością zwykłą. Natomiast dzisiaj przecież najlepszym weryfikatorem jest portfel. Wsadźcie sobie w portfel 1000 zł i przypomnijcie sobie, ile to było warte kiedyś, a ile dzisiaj jest. Jak dzisiaj wasza Wigilia wygląda, jak kiedyś wasza Wigilia wyglądała w formie, że tak powiem, kosztowej.
No dobrze, tylko pytanie jest, wie pan, o taką uczciwość. No Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście ta inflacja spowodowana, czy to najpierw pandemią, czy potem wojną, no tak to było tłumaczone, przecież jest to słynne określenie putinflacja, no jednak uderzała Polaków po kieszeni. I dzisiaj PiS, który miał wtedy tą inflację maksymalna, tam chyba była w okolicach 18%, no obarcza ten rząd odpowiedzialnością za wysokie ceny. No czy to jest fair pana zdaniem?
Ale żywność nie rosła tak jak teraz. Nawet jak było 18%. Pamiętam kazus masła.
Zresztą trochę ja go wywołałem, bo mnie cholera wzięła, jak to masło zobaczyłem w cenie 14 zł na półce. Natomiast, proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć, zastanówcie się jeszcze nad kazusem
Nie, panie pośle, 14 to nigdy nie kosztowało.
12, 80, 14 w zależności od sklepu w Warszawie.
Serio? Tak było?
Tak. I potem zmieniono i zeszły po 8, po 7 w prywatnym sklepie, nie w hipermarkecie.
To może jakieś masło premium. No, w okolicach 10, 9, 9 było tak.
I powiem tak, że ja tylko pragnę Państwu przypomnieć, wszystkim tym, którzy popierają Platformę Obywatelską, że to właśnie wy żeście oskarżali Obajtka, że za tanio paliwo sprzedaje i działa na szkodę spółki. To były zarzuty bezpośrednio do Orlenu, że on za tanio sprzedaje paliwo, dlatego nam Niemcy wykupują. No to proszę sobie przypomnieć tą sytuację. Więc w sytuacji owej, tych tragicznych czasów dla Polski, ja ciekawy jestem, jak tamte czasy przeżyłby rząd Donalda Tuska, bo wtedy zadłużanie państwa w bilionach przy tym kryzysie niesamowitym wynosiło 80 miliardów, a dzisiaj jest około 300 miliardów. Więc pytam się, co jest powodem takiego zadłużania? No co może być powodem? Nawet gdyby odjąć koszty z obroną narodową, to dalej jest prawie 200 miliardów.
No dużo wydajemy jednak na socjal. Jako państwo. No mamy po prostu duże, duże wydatki.
Ale co, ale teraz więcej wydajemy niż wtedy?
No trochę więcej, tak.
No trochę nie. No właśnie,
Nie no, trochę więcej, no jest 800 plus zamiast 500 plus, to jest pierwsza rzecz.
no tak, no.
Potem jest ten, co prawda nie ma rodzinnego kapitału opiekuńczego, ale jest ten maluch plus, tak? To też są jakieś pieniądze, które idą, więc trochę więcej jest.
Ja nie widzę tutaj różnic wielkich, gdyby to było jakieś gigantyczne, bo tu jest różnica kilkuset procent w zadłużaniu państwa. A ten socjal jest jednak tam, nie wiem, o 30% wyższy niż był, więc ja...
Znaczy no z całą pewnością tego długu to nie jest tak, że po prostu zapożyczamy się w setkach miliardów na socjal.
Nie, to jest po prostu, ja nie rozumiem, jak można doprowadzać do sytuacji, gdzie mamy program czystego powietrza, z których środki nie idą z banków polskich, tylko idą z banków zachodnich, bo to jest kredyt, prawda, unijny, EBC, czy Europejskiego Banku Centralnego. I wiemy, że to nie są drogie pieniądze, ale to trzeba będzie oddać, to nie ma tak, nie ma dzisiaj tanich pieniędzy. I mamy przeznaczone na czyste powietrze 30 miliardów euro, w związku, euro, dobrze mówię, złotych. I proszę Państwa, program został rozwinięty i milion ludzi od roku czasu czeka na zwrot pieniędzy, które zainwestowali na przykład w pompy ciepła i tak dalej, tam w ocieplenie domu, w wymianę okien i tak dalej, i tak dalej. Zwykli ludzie, milion ludzi czeka na to, aż się im zwróci po 20 tysięcy, 30. No to proszę sobie wyobrazić, że 10 miliardów złotych państwo polskie nie wypłaca pieniędzy tym ludziom. I jakie są powody tego niewypłacania? A to,
No państwo mówi, że zmieniły się procedury, bo były nadużycia i w związku z tym trzeba było ten program uzdrowić, naprawić.
czyli siadamy tutaj w brydża, gramy i w połowie, ponieważ przegrywamy, zmieniamy zasady gry. No tak się nie robi. Po pierwsze, ci ludzie nie podpisali aneksów żadnych. Nie zmienione zostały umowy, tylko został zmieniony zarządzeniem pani minister sposób rozliczania. Czyli oni tak, tam już zakupy poszły, tam już wszystko poszło, a oni mówią, że to za drogo żeście kupili.
Po pół roku od zakupu. Przecież to jest dom wariatów jakiś. I szczerze powiem, że nie podoba mi się takie traktowanie Polaków, tym bardziej, że jak oni mówią, do 18 roku ten program istnieje i nie było nigdy problemu z tym.
A skoro już pan wszedł na temat kredytów, podoba się panu to rozwiązanie, że Unia Europejska ma gwarantować pożyczkę dla Ukrainy?
No marzyłem o tym kredycie po prostu. No. Po prostu marzyłem, bo proszę państwa, to jest takie...
90 miliardów, to tylko wyjaśnij mi dwa słowa. 90 miliardów złotych ma pójść na pomoc dla Ukrainy, na odbudowę, na wsparcie. I to jest takie założenie, jeżeli Rosjanie nie wypłacą reparacji Ukrainie, to będzie to pożyczy Unia Europejska, a Ukraińcy będą mogli gwarantować tę pożyczkę spłatą, naruszając, mówiąc krótko, pieniądze, które są zamrożone, rosyjskie pieniądze, rosyjskie środki.
No tak, ale kolega poseł z Platformy Obywatelskiej z Europarlamentu, pan Halicki, którego szanuję za to, że prowadzi szkółkę dogów niemieckich, takich wielkich niemieckich. <laughs> A propos, no to <laughs> już mnie tak, co by się nie wziąć, jakby go...
To panu się wszystko kojarzy z jednym, naprawdę. No dobrze, no jakie mogą mieć dogi? Nie wiem, nie znam się na dogach. Zostawmy dogi pana Halickiego.
No w każdym razie powiedział, że no się aż zgubiłem przy tych psach, że tak, że to nie jest tak z tą wypłatą, że to miało być 400 miliardów, a nie 90.
No właśnie, przez te dogi, przez te niemieckie dogi panu odleciał z głowy.
Ja rozumiem, że te 90 miliardów euro dla Ukrainy to jest jak splunąć po prostu, to jest na nic. Co im pomoże?
Znaczy za mało, tak?
To oczywiste, no to jest, coś leczą, tylko nie chcą powiedzieć co. Ja wiem, że Zełenski mówi, że jeszcze parę dni i Ukrainy nie będzie, bo my nie mamy czym płacić żołnierzom żołdu nawet. Więc być może jest to zaliczka na poczet, ale jeżeli my nie bierzemy udziału w odbudowie, to hipokryzja całej tej pożyczki polega na tym, że ona jest na odbudowę, a zostanie zużyta na egzystencjalne działanie Ukrainy. Oni po prostu chcą za to przeżyć.
A pana zdaniem? Mhm.
Natomiast Ukraina przecież produkuje wszystko, sprzedają, a pieniędzy nie mają.
No trudno im się dziwić.
No ciekawe, bo na przykład deficyt państwa mają dwa razy mniejszy jak Polska.
A pana zdaniem, no bo też jest mniejsza gospodarka, ale jest pytanie następujące, czy pana zdaniem rzeczywiście jest przesądzone, że Polacy nie będą, że polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy nie będą brać udziału w odbudowie Ukrainy?
Myślę, że jako pośrednicy, bo Niemcy założą sytuację taką, że oni decydują o tym i oni tutaj w tej sprawie, dlatego Amerykanie się denerwują, chcą być pionierami tej odbudowy i oni będą zatrudniali zapewne Polaków i będą na tym zarabiać, no, jak zwykle zresztą. Więc myślę sobie, że my żeśmy coś tutaj bardzo mocnego przegapili i niestety, ale tutaj obwiniam też i prezydenta Andrzeja Dudę, I ten polskie za waszą i naszą, bowiem nie myśleliśmy o naszych interesach. No wiadomo, nie ma czego żałować. Polacy stanęli na wysokości zadania. I nie chodzi o to, czy nam ktoś dziękuje, czy nie, bo nie chodzi o to, tylko chodzi o to, jak się nas potem traktuje. I szczerze powiem, to doświadczenie jest dość przykre dla nas.
Doświadczenie z Ukrainą.
Z Ukrainą dość przykre. Tak delikatnie mówiąc, bo już nie chcę, święta idą i tak dalej.
To zostawmy ten temat.
Mnóstwo Ukraińców u nas pracuje. I im wielki szacunek, że oni nie przyjechali tu na socjal, tylko tu pracować. I to jest około miliona ludzi. Niech pracują. Jak chcą być Polakami, niech będą Polakami. Natomiast Polska nie może finansować życia dwóch narodów.
No ale to już zdaje się, że będzie się kończyło. Do marca obowiązuje obecna ustawa. Panie pośle, w której jest pan grupie? Czytam sondaż, który pokazuje, jak się w tym momencie przedstawia sprawa poparcia dla Unii Europejskiej. 25% pytanych chciałoby wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Czy pan jest w tej grupie, czy w tej grupie, która mówi, trzeba w Unii Europejskiej zostać?
A to są tylko dwie grupy?
No, są, tak generalizuję troszeczkę, no ale są takie grupy, które mówią, no proste, trzeba albo opuścić, albo zostać.
To mojej grupy nie ma. Nie, nie, zero-jedynkowego tutaj nie ma rozwiązania. Natomiast Unia Europejska może doprowadzić do tego.
No, to jak? To jak?
Już nawet Niemcy to sugerują. Nie, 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 spokojnie, bo ja wiem.
Jeżeli jesteśmy w Unii, to jesteśmy w Unii, a jak wychodzimy, to nas nie ma w Unii.
Znaczy, tak, w Unii nie, ale w Europie tak. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy Unia Europejska nie zmieni postępowania, ani nie zmieni się Komisja Europejska i reguły rządzące dzisiejszą Unią, to ta Unia padnie, czy nam się to podoba, czy nie. Jest kwestia, jak my się w tej sytuacji zachowamy. Co zrobili Niemcy? Niemcy nagromadzili sobie marek. I oni mają pełen komplet marek do wprowadzenia z dnia na dzień zmiany waluty u siebie w państwie. Oni są przygotowani na taki scenariusz. Ciekawy jestem, czy Włosi są na to przygotowani, czy Francuzi są na to przygotowani. Pewnie nie. Więc ja myślę, że Unia Europejska w tym takim cwaniactwie trochę niemieckim, jako jedyny beneficjent Unii Europejskiej, bo cała reszta dokłada po to, żeby Niemcy mieli. Dzisiaj to Meloni powiedziała wprost, że w nosie mam waszą gospodarkę, nie dam sobie niszczyć naszego rolnictwa po to, żeby ratować waszą gospodarkę. Wreszcie się budzą takie sformułowania i myślę sobie, że te walizki pieniędzy rozdawane na lewo, na prawo, na promocję tych idiotyzmów różnych w Unii Europejskiej muszą, tych eko, tego terroryzmu, tej Fit for 55, tych wszystkich innych pomysłów Timmermansa, który wziął podobno miliardy euro na promocję tychże projektów.
Jakich idiotyzmów?
A wszystko to jest szaleństwo zwykłe. No i już Niemcy mówią, że nie, diesle będziemy produkować, tak? No to jeszcze uszczypali, no tak, będziesz mógł mieć diesle, jak kupisz tam elektryczne samochody.
No dobrze, ale pana zdaniem to ten bilans mówi o tym, że powinniśmy zostać w Unii Europejskiej?
Nie, powinniśmy pracować na temat zmiany Unii Europejskiej. Jeżeli nie dokonamy zmian w Unii Europejskiej, trzeba będzie je opuścić i tyle.
Opuścić, w jakiej to może być perspektywie?
Ja myślę, że to będzie gdzieś w granicach 5 lat.
Czyli jak w ciągu 5 lat nie zmieni się Unii Europejskiej, możemy rozmawiać, w jaki sposób ją zmieniać, tak?
Tak.
To Polska musiałaby się przygotować do tego, żeby wyjść z Unii?
Powinniśmy być na to przygotowani. I ja nie mówię tutaj o jakimś chcieństwie, na przykład, że to jest jakieś szaleństwo wychodzić z Unii Europejskiej. Nie. Nas nie stać na to, żeby być w Unii Europejskiej. Niedługo, proszę Państwa, to jest tak, że wszyscy będą mieli tani prąd, a my będziemy mieli najdroższy prąd. My to jesteśmy chłopcami do bicia w tej Unii Europejskiej. I tak sobie myślę, że my przy tych szaleństwach tego Trybunału całego, tego TSUE, który mówi, że nasza konstytucja jest niżej niż traktat, w którym w ogóle nie jest na ten temat napisane, to nic, to proszę Państwa, to mamy z wariatami do czynienia.
To jeszcze na koniec pytanie, bo pojawiają się głosy o delegalizacji, o tym, że należy zdelegalizować partię Grzegorza Brauna, Koronę. Co pan na to?
Ja myślę, że więcej powodów jest, żeby zlegalizować Koalicję Obywatelską niż Partię Brauna.
Zasługują? A jakież to pan powody widzi?
Same kłamstwa, za samą kampanię wyborczą kłamstw.
Czyli pan by delegalizował jak leci.
Nie, po prostu jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
<laughs> Koalicję rządzącą.
Że ja nie rozumiem. Polityka jest od tego i Sejm jest od tego, żeby ludzie mieli własne zdanie. Jeżeli nie mają własnego zdania, nie powinni być politykami. Jeżeli Braun ma własne zdanie, choć się z nim nie zgadzacie, to trzeba to szanować.
Musimy kończyć i pewnie takich rozmów przy stołach świątecznych nie zabraknie.
O!
Co z Unią, co z tym Mercosurem, co z bezpieczeństwem, co ze zdrowiem i tak dalej.
Mercosur zabójstwem jest.
Panie pośle, bardzo serdecznie dziękuję. Spokojnych, zdrowych świąt życzymy.
Wesołych świąt.
Paliwa po 5, po 5,3, a niech będzie, zaszalejemy. <laughs> Wszystkiego dobrego, do zobaczenia po świętach.
4,80. <laughs> Dla kogo ten wywiad?
<laughs> Do zobaczenia.
4,80.